Wspólnie z Inkubatorem Inicjatyw przygotowaliśmy taki projekt, który miał na celu uszycie maseczek właśnie dla instytucji, które tego potrzebują. Dostarczyliśmy maseczki do warsztatów terapii zajęciowej, do Domu Pomocy Społecznej w Zakopanem oraz do klubu seniora, który funkcjonuje w Białym Dunajcu. Do akcji włączyło się dużo osób, panie, które szyły, wcześniej osoby, które cięły materiał, które zaprasowywały te maseczki. Dzisiaj przyjechaliśmy do pracowni pani Stasi Łukaszczyk w Poroninie. Pani Stasia Łukaszczyk właśnie włączyła się do, do inkubatorowej akcji szycia maseczek. Odbieramy czterysta pięćdziesiąt maseczek.
Góralskie prêt-à-porter. To kto chce. Trzymimy się kanonów bezpieczeństwa i zdrowia, ale pamiętamy o tym, że fantazja góralska może być zawsze. I co? No i mamy maseczkę. Jak szyjąc takie maseczki uda nam się ochronić jedną istotkę na tym świecie, która nie zachoruje, to odnieśliśmy ogromny sukces.
Będziemy mieć dobry uczynek. Tak samo tutaj pani Ania się włączyła.
Przez panią Stasię.
Przez panią Stasię, pani Stasia.
Bo jak my na wiosnę szyli, to pani Stasia wtedy dołączyła do nas. Była wtedy sponsorem, bo dano nam materiał, no co każdy ile miał. To wtedy nam dał. <clears throat> A teraz ona poprosiła, zapytała się więc, czy jest taka inicjatywa, że trzeba szyć. No to jak najbardziej nie. To jest chęć nauki. Jeżeli ktoś będzie chciał, to się nauczy. Nie jest ciężko i szybko się to robi. Nie ma tu dużo myślenia.
I włączyły się jeszcze dwie dziewczyny, pani Józefa Galica z Zębu i pani Danusia Łacek z Ustryku. Polecam wszystkim, bo to jest wspaniałe miejsce, gdzie można nabyć doświadczenia. Są wspaniali ludzie, którzy bardzo motywują do pracy. Także polecam wszystkim, którzy mają jakieś pomysły i do skorzystania z pomocy Inkubatora Inicjatyw.
W imieniu terapeutów i naszego całego stowarzyszenia, że taką inicjatywę podjęliście, że pomyśleliście o nas. To jest przemiłe, że ktoś po prostu o nas wie, pamięta i jeszcze nas odwiedza i zapraszamy po prostu, przy, przy, przychodźcie częściej.
Także bardzo Wam dziękuję, bo na pewno się przyda, bo ja już tam niewiele tych zapasów mam, bo teraz jak chodzę do nich, to zabieram im tam po trzy cztery maseczki każdemu, żeby, żeby mieli, no bo jednak to te jednorazowe, no to się wyrzuca, nie? No a te już będą na dłużej.
No, te mają taką zaletę, że można przeprasować, przeprać.
No, że można tak, i są, i są z gumeczkami i fajnie się trzymają.
Cieszę się, że, że mogliśmy pomóc.
No. <laughs>
<laughs> Jeszcze przekazać.
Niech służą innym.
Mm.